Siemaneczko, z tej strony LesiuKoks. Yy, W dzisiejszym odcinku znajdujemy się na Keydropie i dzisiaj mamy balans pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt i oczywiście serdecznie zapraszam też do wpisania mojego kodu promocyjnego z dużych liter LesiuKoks, co wam daje dwa siedemnaście na start i pięć procent przy doładowaniu. Zapraszam. Tu macie podanego kod promocyjny. No i tak wygląda ta stronka. Ogólnie mam pięćdziesiąt złotych. Spróbujemy coś z tego zrobić. No, w, w ostatnim odcinku nam się nie udało, niestety. No i tu mamy taki event walentynkowy. Zdrapki oczywiście dwieście, osiemset cztery tysiące pięćset dwanaście tysięcy. Tu możemy sobie wymienić te prezenciki, te serduszka. Tu mamy także... Co my tu mamy jeszcze? Oczywiście nie mogło zabraknąć też upgradera. Dobra, to zaczynamy. Może zaczniemy z tym moim kodem. Macie dwa siedemnaście na start, tak jak mówiłem. Możecie sobie otworzyć za darmo tą skrzynkę. Otwieracie sobie tą skrzynkę i może wam wypaść taki skin, no to za darmo całkowicie. Złote trzydzieści. Złote trzydzieści wam wypada. Idziecie na upgradera. I mówię, mm, pograłbym sobie takim diglem. Wybieracie sobie stronę, którą wam odpowiada. I... No i nie macie tego digla. <laughs> Nie macie digla. To lecimy dalej. Spróbujemy zrobić profit oczywiście. Co by tu na początek otworzyć? Może sk- skrzyneczkę Sweetie. Otwórzmy cztery razy. dwadzieścia cztery złote. Wydajemy. Wydajemy dwadzieścia cztery złote i mamy trzydzieści trzy pięćdziesiąt. To już jest dycha do przodu. Otworzymy jeszcze raz. Tym razem nic. piętnaście złotych. Zostało nam trzy złote. Za trzy złote możemy sobie otworzyć trzy złote dwanaście groszy. Zaraz pójdziemy na upgradera jeszcze. A może od razu idźmy na upgradera. Ulepszymy te tańsze.
Zróbmy coś takiego. M K. Na tą stronę. No nie siedzi. To zróbmy jeszcze raz. Zróbmy digla. Tym razem nam siedzi chyba. Czy nie? Nie, tym razem też nam siedzi. Ale jak milimetry przeleciało, nie? Mamy ile? Mamy czterdzieści osiem złotych. czterdzieści osiem złotych. To pójdźmy sobie, mamy czterysta osiemdziesiąt prezencików. Pójdźmy prezenciki rozmienić sobie. Zobaczymy, co poleci. Z darmowych prezentów oczywiście. Mamy trzy złote z darmowych prezentów. Ja bym to wszystko sprzedał. No i mamy tyle co na starcie. Otwórzmy sobie jeszcze tą raz Sweetie. dwadzieścia cztery złote. To chyba będzie słabo. Słabo, ale otwórzmy jeszcze raz. Może teraz coś nam tutaj wyleci lepszego. A raczej nie. dwadzieścia pięć złotych. No i tak mamy mm, spory minus. Spory minus. Mm, <laughs> lepsze sobie sobie coś hardkorowi. Zróbmy sobie może coś na czterdziestu procentach. Coś na dyszkę. Zróbmy na dyszkę. Mhm. W tą czy w tą? Na czterdziestu procentach. No nie siadam. Mamy ile? Ile mamy? czterdzieści złotych. czterdzieści złotych. Musiałoby nam coś wejść w końcu. Bo dużo nam spaliło. Ale chociaż takiego U S P.
To chyba wejdzie. To weszło. I mamy czterdzieści cztery złote. Mm, teraz mamy tak, to. Może pójdźmy jeszcze raz na tą Sweetie. Może coś teraz da. Pójdźmy na tę Sweetie. <clears throat> Pomęczmy tą Sweetie dzisiaj. Otwórzmy pięć razy. trzydzieści złotych. No nic. Duży minus. Jeszcze dwie. Chyba wyjdziemy dzisiaj z niczym. Sweetie nam nie daje dzisiaj. cztery złote za dwanaście. No, trzeba dzisiaj przykozaczyć chyba. Mhm. Co my tu mamy? Tylko żeby mi się ten odcinek nie skończył tak ostatnio, nie? Przegramy wszystko. Więc nie wiem, co mam zrobić teraz. dwadzieścia cztery złote mamy. dwadzieścia cztery złote. Gdyby to weszło, kończymy odcinek. Kończymy odcinek. Nie mamy zbyt dużego profitu, ale mamy piękną memeczkę z The Emperor. Dziękuję za oglądanie. Nara!